Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego to, co działało w jednym związku, w innym zupełnie się nie sprawdza? Dlaczego niektóre kobiety czują przyjemność przy intensywniejszych ruchach, a inne wręcz przeciwnie, zamykają się, tracą komfort i przestają cokolwiek odczuwać? Mało kto mówi o tym otwarcie, ale jeden z największych mitów dotyczących życia intymnego polega na przekonaniu, że istnieje jeden idealny sposób penetracji, który działa na wszystkie kobiety tak samo. Prawda jest znacznie bardziej złożona i jednocześnie dużo prostsza, niż wielu mężczyzn myśli. Kobiece ciało nie reaguje według jednego schematu. Ono reaguje na bezpieczeństwo, tempo, uważność i emocjonalne połączenie. A kiedy te elementy są ignorowane, nawet najlepsze intencje nie przynoszą efektu. Witamy w ZDROWIE I ŻYCIE. Przestrzeni, w której w prosty, spokojny i rzetelny sposób rozmawiamy o tym, co naprawdę wpływa na zdrowie, relacje i jakość życia dorosłych ludzi. Bez wstydu, bez sensacji, z szacunkiem dla ciała i psychiki. Ten temat jest dziś szczególnie ważny, bo wiele par, zwłaszcza po czterdziestym czy pięćdziesiątym roku życia, zauważa zmiany w odczuwaniu bliskości. Zmiany hormonalne, stres, zmęczenie i brak komunikacji sprawiają, że to, co kiedyś było naturalne, zaczyna budzić wątpliwości. Być może dotyczy to ciebie lub kogoś bliskiego. Dobra wiadomość jest taka, że zrozumienie kobiecej perspektywy może diametralnie zmienić jakość relacji, bez presji i bez porównań. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał ZDROWIE I ŻYCIE i napisz w komentarzu, czy ten temat jest dla ciebie ważny. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć treści, które naprawdę pomagają. Kiedy rozmawiamy o tym, co kobiety naprawdę odczuwają podczas penetracji, pierwszą rzeczą, którą musimy jasno powiedzieć, jest to, że nie jest to doświadczenie czysto mechaniczne. Kobiece ciało i psychika funkcjonują jako całość. To, co dzieje się w głowie, w emocjach i w układzie nerwowym, ma bezpośredni wpływ na to, co kobieta odczuwa fizycznie. Dlatego tak wiele nieporozumień bierze się z próby sprowadzenia kobiecej przyjemności do jednego ruchu, jednego rytmu czy jednej intensywności. Z perspektywy biologii, penetracja uruchamia wiele procesów jednocześnie. Receptory czuciowe w pochwie i w okolicach miednicy przekazują sygnały do mózgu, ale to mózg decyduje, jak te sygnały zostaną odebrane. Jeśli kobieta czuje się spokojna, bezpieczna i zrelaksowana, bodźce są interpretowane jako przyjemne. Jeśli natomiast towarzyszy jej napięcie, stres lub presja, nawet neutralne dotknięcia mogą być odbierane jako niekomfortowe. To pokazuje, jak ogromne znaczenie ma kontekst, a nie sam ruch. Wiele kobiet opisuje, że na początku najważniejsze jest tempo. Zbyt szybkie lub zbyt intensywne ruchy mogą sprawić, że ciało nie zdąży się dostosować. Mięśnie dna miednicy potrzebują chwili, aby się rozluźnić i zsynchronizować z rytmem oddechu.
Kiedy tego czasu brakuje, pojawia się odruchowe napięcie, które blokuje przyjemność. To napięcie nie zawsze oznacza brak chęci. Bardzo często jest to automatyczna reakcja organizmu, który potrzebuje więcej łagodności i stopniowości. Z drugiej strony, w miarę narastania pobudzenia, wiele kobiet zaczyna odczuwać potrzebę zmiany rytmu lub intensywności. To, co na początku było zbyt mocne, po pewnym czasie może stać się przyjemne. Ale kluczowe jest to, że ta zmiana powinna wynikać z reakcji ciała, a nie z założenia, że tak powinno być. Kobiety bardzo często podkreślają, że największą różnicę robi partner, który potrafi wyczuć moment i dostosować się, zamiast trzymać się jednego schematu. Nie można też pominąć roli emocji. Dla wielu kobiet penetracja jest doświadczeniem głęboko związanym z poczuciem bliskości. Jeśli relacja jest napięta, jeśli pojawiają się niewypowiedziane konflikty, żal czy zmęczenie codziennością, ciało często reaguje wycofaniem. W takich sytuacjach kobieta może nic nie czuć albo odczuwać jedynie obojętność. To nie jest sygnał problemu fizycznego, ale znak, że organizm potrzebuje więcej uwagi emocjonalnej. W praktyce życia codziennego wiele kobiet funkcjonuje w trybie ciągłej gotowości. Obowiązki zawodowe, domowe, opieka nad bliskimi, presja czasu – wszystko to powoduje przewlekłe napięcie układu nerwowego. Kiedy ciało jest przyzwyczajone do bycia w stanie czuwania, trudno jest nagle przełączyć się w tryb pełnego odprężenia. Dlatego tak często kobiety mówią, że potrzebują czasu, spokoju i poczucia, że nic nie muszą udowadniać ani spełniać czyichś oczekiwań. Ważnym elementem odczuć jest także indywidualna wrażliwość. Każde kobiece ciało jest inne. Różnice w unerwieniu, budowie anatomicznej i wcześniejszych doświadczeniach sprawiają, że jedna kobieta będzie bardziej reagować na delikatne, powolne bodźce, a inna na wyraźniejsze i bardziej zdecydowane. Nie istnieje jeden wzorzec, który można zastosować do wszystkich. Próba porównywania się do innych lub do nierealistycznych obrazów prowadzi jedynie do frustracji i niezrozumienia. Z wiekiem odczucia również mogą się zmieniać. Zmiany hormonalne, szczególnie po czterdziestym i pięćdziesiątym roku życia, wpływają na elastyczność tkanek, nawilżenie i ogólną wrażliwość. To nie oznacza, że przyjemność znika, ale że może wymagać innego podejścia. Wiele kobiet odkrywa, że z czasem bardziej cenią sobie spokojniejsze tempo, większą uważność i poczucie bycia widzianą oraz słyszaną. Częstym, choć rzadko wypowiadanym doświadczeniem jest to, że kobieta dostosowuje się, zamiast słuchać swojego ciała. Przez lata wiele kobiet uczyło się ignorować własne sygnały, by nie sprawić przykrości partnerowi lub by nie zostać źle zrozumianą.
W efekcie ich odczucia stają się stłumione. Dopiero rozmowa, akceptacja i brak presji pozwalają ciału na nowo reagować w sposób naturalny. Kobiety często podkreślają, że najważniejsze nie jest pytanie mocniej czy delikatniej, ale czy ktoś naprawdę zwraca uwagę na to, co czuje. Uważność na oddech, napięcie mięśni, drobne reakcje ciała ma ogromne znaczenie. To właśnie te subtelne sygnały pokazują, czy ciało się otwiera, czy zamyka. Z punktu widzenia zdrowia warto też wspomnieć, że dyskomfort lub ból nie są czymś, co należy ignorować. Jeśli kobieta regularnie odczuwa brak komfortu, może to być związane z napięciem mięśniowym, zmianami hormonalnymi, stresem lub innymi czynnikami zdrowotnymi. To nie jest temat tabu, lecz sygnał, że organizm potrzebuje wsparcia i troski. Podsumowując, kobiece odczucia podczas penetracji są zmienne, indywidualne i silnie zależne od kontekstu emocjonalnego oraz fizycznego. Nie da się ich zamknąć w jednej definicji ani sprowadzić do prostego wyboru między intensywnością a delikatnością. Prawdziwe zrozumienie zaczyna się wtedy, gdy przestajemy zgadywać, a zaczynamy słuchać, zarówno słów, jak i sygnałów płynących z ciała. To właśnie ta uważność stanowi fundament zdrowej, satysfakcjonującej bliskości. Aby naprawdę zrozumieć, dlaczego kobiety tak różnie reagują na tempo, głębokość i intensywność penetracji, musimy odejść od uproszczeń i przyjrzeć się temu, co dzieje się głębiej. W hormonach, w psychice oraz w przekonaniach, które przez lata były powtarzane jako prawdy, choć często nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością zdrowotną. Różnice w odczuwaniu nie są kaprysem ani sprzecznością. Są naturalnym efektem działania organizmu, doświadczeń życiowych i kultury, w której funkcjonujemy. Zacznijmy od hormonów, bo to one w dużej mierze regulują kobiecą wrażliwość fizyczną i emocjonalną. Estrogeny odpowiadają między innymi za elastyczność tkanek, nawilżenie oraz dobrą reakcję zakończeń nerwowych. Kiedy ich poziom jest stabilny, ciało zwykle łatwiej reaguje na bodźce i szybciej osiąga stan pobudzenia. Jednak wraz z wiekiem, a szczególnie po czterdziestym roku życia, poziom estrogenów zaczyna się zmieniać. Dla wielu kobiet te zmiany są subtelne, ale dla innych bardzo wyraźne. Może pojawić się większa wrażliwość, suchość lub potrzeba spokojniejszego tempa. To nie jest choroba ani problem, tylko biologiczna rzeczywistość, która wymaga dostosowania, a nie ignorowania. Równie istotną rolę odgrywa progesteron, który wpływa na poziom napięcia i poczucie bezpieczeństwa w ciele. Wahania hormonalne mogą sprawić, że w jednych dniach kobieta będzie bardziej otwarta na intensywność, a w innych potrzebować znacznie więcej delikatności. To naturalna zmienność, a nie brak konsekwencji. Zrozumienie tego faktu pozwala zdjąć z kobiet niepotrzebną presję bycia zawsze taką samą. Obok hormonów ogromne znaczenie ma psychika. Kobiece pobudzenie w dużej mierze zaczyna się w głowie. Stres, zmęczenie, napięcie emocjonalne i poczucie bycia ocenianą potrafią całkowicie zablokować reakcję ciała. Wiele kobiet funkcjonuje na co dzień w trybie wielozadaniowości.
odpowiedzialności i ciągłego myślenia o innych. Jeśli ten stan nie zostaje wyciszony, ciało pozostaje w trybie obronnym. W takim stanie nawet najbardziej odpowiednia technika nie przyniesie oczekiwanego efektu. Do tego dochodzą doświadczenia z przeszłości. Każda kobieta niesie ze sobą własną historię relacji, rozmów, reakcji partnerów, czasem także trudnych lub zawstydzających sytuacji. Te doświadczenia zapisują się w układzie nerwowym i wpływają na to, jak ciało reaguje dziś. Jeśli przez lata kobieta słyszała, że powinna coś lub musi reagować w określony sposób, bardzo często przestaje ufać własnym odczuciom. To z kolei prowadzi do wewnętrznego napięcia i sprzeczności między tym, co czuje, a tym, co uważa za oczekiwane. W tym miejscu warto poruszyć temat mitów, które wciąż są niezwykle silne. Jednym z najczęstszych jest przekonanie, że intensywność automatycznie oznacza większą przyjemność. Ten mit bywa szczególnie szkodliwy, ponieważ ignoruje różnorodność kobiecych reakcji. W rzeczywistości wiele kobiet przyznaje, że zbyt mocne lub zbyt szybkie ruchy, zwłaszcza bez wcześniejszego przygotowania, powodują raczej napięcie niż przyjemność. Mit ten sprawia, że mężczyźni skupiają się na robieniu więcej, zamiast na robieniu uważniej. Innym powszechnym przekonaniem jest to, że kobieta zawsze wie, czego chce i powinna to jasno komunikować. Brzmi rozsądnie, ale nie uwzględnia faktu, że wiele kobiet przez lata nie miało przestrzeni, by w ogóle poznać swoje potrzeby. Jeśli ktoś nigdy nie był pytany, słuchany i traktowany poważnie, trudno oczekiwać, że nagle będzie precyzyjnie opisywał swoje odczucia. Brak komunikacji bardzo często nie wynika z braku chęci, lecz z braku poczucia bezpieczeństwa. Kolejnym mitem jest przekonanie, że preferencje są stałe. W rzeczywistości ciało kobiety zmienia się nie tylko na przestrzeni lat, ale nawet w ciągu jednego dnia. Na reakcję wpływa sen, poziom stresu, cykl hormonalny, a nawet samopoczucie psychiczne. To, co jednego dnia było przyjemne, innego dnia może być obojętne lub zbyt intensywne. Traktowanie tych zmian jako nie problemu zamiast jako naturalnej zmienności prowadzi do niepotrzebnych napięć w relacji. Warto też wspomnieć o wpływie stylu życia. Brak snu, przewlekły stres, niewłaściwe odżywianie i niektóre leki mogą znacząco obniżać wrażliwość i zdolność do odczuwania przyjemności. Ciało, które jest zmęczone i przeciążone, nie reaguje w ten sam sposób, co ciało wypoczęte i zaopiekowane. To pokazuje, że zdrowie intymne nie jest oddzielone od ogólnego stanu organizmu. Coraz więcej mówi się dziś o tym, że kluczem do satysfakcji jest elastyczność, zdolność do zmiany tempa, rytmu i intensywności w zależności od sygnałów ciała jest znacznie ważniejsza niż trzymanie się jednego scenariusza.
Badania i obserwacje kliniczne pokazują, że kobiety czują się najlepiej wtedy, gdy nie muszą się dopasowywać do oczekiwań, lecz mogą być sobą w danym momencie. Zrozumienie hormonów, psychiki i mitów pozwala spojrzeć na kobiece reakcje z większą empatią. Różnice nie są oznaką problemu, lecz dowodem na to, że kobiece ciało jest żywe, zmienne i wrażliwe na kontekst. Im więcej wiedzy i spokoju w podejściu, tym mniej napięcia i nieporozumień w relacjach. Ten rozdział prowadzi nas do ważnego wniosku. Zamiast szukać jednej odpowiedzi na pytanie, jak powinno być, warto nauczyć się obserwować, słuchać i reagować na to, co jest tu i teraz. To właśnie ta postawa stanowi fundament zdrowej bliskości, opartej na szacunku, zrozumieniu i realnej trosce o drugiego człowieka. Kiedy przechodzimy od teorii do praktyki, bardzo szybko okazuje się, że największe zmiany nie wymagają rewolucji ani skomplikowanych technik. To, co naprawdę robi różnicę w jakości bliskości i w tym, jak kobiety odczuwają penetrację, zaczyna się od postawy, a nie od działania. Uważność, cierpliwość i gotowość do reagowania na sygnały ciała są fundamentem, na którym wszystko inne może się bezpiecznie oprzeć. Pierwszym i często najważniejszym elementem jest tempo. W praktyce oznacza to gotowość do zwolnienia i dania ciału czasu na adaptację. Kobiece ciało potrzebuje chwili, by przejść z codziennego trybu napięcia do stanu większego odprężenia. Gdy tempo jest spokojniejsze, układ nerwowy ma szansę się wyciszyć, a mięśnie dna miednicy stopniowo się rozluźniają. To właśnie w tym momencie pojawia się przestrzeń na przyjemne odczucia. Zbyt szybkie przejście do intensywniejszych ruchów często sprawia, że ciało reaguje obronnie, nawet jeśli kobieta tego nie komunikuje wprost. Drugim kluczowym czynnikiem jest elastyczność. W praktyce oznacza to umiejętność zmiany rytmu, głębokości czy intensywności w odpowiedzi na reakcję ciała. Kobiety bardzo często podkreślają, że największą różnicę robi partner, który nie trzyma się jednego schematu, lecz potrafi być w kontakcie z tym, co dzieje się w danej chwili. Czasem wystarczy drobna zmiana, by odczucia stały się wyraźnie przyjemniejsze. Ta elastyczność daje kobiecie poczucie bycia zauważoną i wysłuchaną, co samo w sobie obniża napięcie. Nie można pominąć znaczenia komunikacji, ale warto rozumieć ją szerzej niż tylko słowa. Komunikacja to także obserwowanie oddechu, napięcia ciała, drobnych reakcji, które pokazują, czy ciało się otwiera, czy zamyka. W praktyce bardzo pomocne bywa zadawanie prostych, spokojnych pytań i akceptowanie odpowiedzi bez oceniania. Kobiety często mówią, że sama świadomość, iż ich odczucia są ważne, znacząco zmienia ich doświadczenie. Kolejnym aspektem, który w praktyce robi ogromną różnicę, jest atmosfera. Spokój, brak pośpiechu i poczucie bezpieczeństwa wpływają na ciało bardziej, niż wielu ludzi zdaje sobie sprawę.
Jeśli kobieta czuje, że nie musi się spieszyć ani spełniać czyichś oczekiwań, jej ciało łatwiej reaguje w sposób naturalny. Atmosfera to także sposób bycia ze sobą, ton głosu, obecność, brak rozpraszaczy. To wszystko tworzy warunki, w których ciało może się rozluźnić. Warto również pamiętać o przygotowaniu ciała. Nawodnienie, ogólne samopoczucie i poziom zmęczenia mają realny wpływ na wrażliwość. Ciało, które jest wypoczęte i zaopiekowane, reaguje inaczej niż ciało przeciążone stresem i brakiem snu. Dlatego dbanie o podstawy zdrowia, sen, regularne posiłki, umiarkowaną aktywność fizyczną jest częścią troski o zdrowie intymne, choć często się o tym zapomina. W praktyce duże znaczenie ma także akceptacja zmienności. To, co działało wczoraj, dziś może nie przynieść tego samego efektu. Kobiece ciało reaguje na wiele czynników jednocześnie, dlatego elastyczne podejście zmniejsza frustrację po obu stronach. Zamiast traktować zmiany jako problem, warto widzieć w nich informację, że ciało komunikuje swoje aktualne potrzeby. Jeśli pojawia się dyskomfort, ból lub długotrwałe poczucie braku komfortu, nie należy tego bagatelizować. W praktyce oznacza to gotowość do sięgnięcia po wsparcie medyczne. Konsultacja z lekarzem lub specjalistą od zdrowia kobiet może pomóc zidentyfikować przyczyny, takie jak napięcie mięśniowe, zmiany hormonalne czy inne czynniki zdrowotne. To nie jest oznaka słabości ani wstydliwy temat. To element dbania o jakość życia. Wiele kobiet odkrywa również, że wraz z wiekiem zmienia się to, co daje im największe poczucie satysfakcji. Często rośnie znaczenie spokoju, bliskości emocjonalnej i poczucia bezpieczeństwa. Intensywność przestaje być celem samym w sobie, a staje się jednym z wielu możliwych elementów, które pojawiają się wtedy, gdy ciało i umysł są na to gotowe. Zrozumienie tej zmiany pozwala uniknąć porównań i niepotrzebnej presji. W praktyce ogromną różnicę robi także cierpliwość wobec siebie nawzajem. Bliskość nie jest zadaniem do wykonania ani testem do zdania. To proces, który zmienia się wraz z ludźmi, ich zdrowiem i etapem życia. Kiedy znika presja osiągnięcia konkretnego efektu, ciało często reaguje z większą swobodą. Na koniec warto podkreślić, że najważniejszym narzędziem w praktyce jest uważność. Umiejętność bycia obecnym, reagowania na to, co dzieje się tu i teraz, i traktowania sygnałów ciała jako ważnych informacji, a nie przeszkód. To właśnie uważność sprawia, że pytanie mocniej czy delikatniej przestaje być kluczowe, a na pierwszy plan wysuwa się pytanie, czy to, co robimy, jest w tym momencie dobre dla obojga. Ten rozdział prowadzi do prostego, ale bardzo ważnego wniosku. Jakość bliskości nie zależy od jednego wyboru ani od jednej techniki. Zależy od postawy opartej na szacunku, słuchaniu i gotowości do zmiany. Kiedy te elementy są obecne, ciało ma przestrzeń, by reagować naturalnie, a relacja zyskuje głębię i spokój. To właśnie ta codzienna praktyka uważności robi największą różnicę w długiej perspektywie.
Na zakończenie warto jeszcze raz spokojnie podkreślić to, co przewijało się przez cały ten materiał. Kobieca przyjemność i komfort nie poddają się prostym schematom. Nie da się ich zamknąć w jednym pytaniu ani w jednym wyborze między intensywnością a delikatnością. Kobiece ciało jest zmienne, wrażliwe na kontekst i głęboko powiązane z emocjami, zdrowiem oraz poczuciem bezpieczeństwa. To nie słabość, to naturalna cecha ludzkiego organizmu. Zdrowa bliskość zaczyna się tam, gdzie kończy się presja. Gdy znika potrzeba porównywania się do innych, spełniania cudzych oczekiwań czy odgrywania ról, ciało ma szansę reagować autentycznie. Dla wielu kobiet największą ulgą jest moment, w którym czują, że nie muszą nic udowadniać, że ich tempo, ich granice i ich sygnały są respektowane. To właśnie wtedy pojawia się prawdziwe poczucie komfortu i otwartości. Warto pamiętać, że troska o zdrowie intymne jest częścią troski o zdrowie ogólne. Zmiany hormonalne, stres, zmęczenie czy problemy zdrowotne nie są tematami wstydliwymi. Są sygnałami, które organizm wysyła, prosząc o uwagę i zrozumienie. Im wcześniej nauczymy się je zauważać i traktować z powagą, tym łatwiej będzie zachować dobrą jakość życia, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Bliskość oparta na uważności, rozmowie i wzajemnym szacunku buduje relacje, które są stabilniejsze i bardziej satysfakcjonujące w długiej perspektywie. To proces, który trwa przez całe życie i zmienia się wraz z nami. I właśnie w tej zmienności kryje się jego wartość. Jeśli ten materiał pomógł Ci spojrzeć na temat z większym spokojem lub zrozumieniem, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z kimś bliskim. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć treści, które naprawdę odpowiadają na realne potrzeby ludzi. Dziękujemy, że jesteś z nami. W Zdrowie i Życie wierzymy, że wiedza, empatia i uważność są fundamentem zdrowia, również w relacjach.